Jest dwudziesta trzydzieści. Obudził mnie budzik na leki, ponieważ co dwie godziny muszę brać. I obecnie to jest największy mój objaw leków, emocji, wczesnej ciąży, czyli właśnie senność i to taka, która zwala z nóg. Ja strasznie chciałabym teraz iść i leżeć dalej i spać dalej, ale wyprowadzam pieska na spacer, na wieczorny spacer, żeby zdążyć przed kolejną dawką leków, więc <laughs> taki to obecnie wieczór. Poza tą sennością, mm, największym objawem, który odczuwam, jest taka ciężkość piersi. One się trochę zwiększyły, ale też czuję takie, no, taką właśnie ciężkość, obciążenie, takie szczypanie <laughs> wręcz jakby. I jest mi zimno. Jest mi przez większość czasu zimno. Więc tak to teraz wygląda, ale na przykład jeśli chodzi o nudności, to zupełnie tego nie mam. Mogę jeść wszystko i tak też robię. <laughs> Korzystam z tego. Ani razu nie wymiotowałam. Zdarza się, że mam taką kwaśność w ustach, ale no ona też zazwyczaj jest po, po tym leku właśnie. Plan na nadchodzący tydzień przede wszystkim nie robić testów ciążowych, nie robić testów beta H C G. Wiemy już, że ciąża się rozwija, nie potrzeba dodatkowych stresów, więc to jest bardzo ważny punkt tego planu. Dużo też pracy związanej z moją nową książką, z której jestem bardzo dumna. No a w piątek U S G, na którym zobaczymy pęcherzyk bądź pęcherzyki, w zależności od tego, czy jest to ciąża pojedyncza, czy bliźniaki. No i to będzie bardzo, bardzo, bardzo ważny dzień, więc no trochę odliczam do tego piątku. Jeśli się okaże, że będę miała taką senność i będę tyle spała, to szybciej mi minie. <laughs> No i tak to teraz jest.